Miłosierny Boże, kieruj naszymi sercami, bo bez Twojej pomocy nie możemy się Tobie podobać. Bardzo krótka jest dzisiejsza kolekta, ale jakże bardzo głęboka. Prosimy miłosiernego Boga, aby kierował naszymi sercami, bo bez Jego pomocy nie możemy się Jemu podobać. Jestem grzesznikiem, grzeszę, łamię Boże przykazania. Taka jest nasza ludzka natura. Jeżeli nie uznam tego, że jestem grzesznikiem, jak zrobił to syn marnotrawny, gdy zdecydował się na powrót do ojca, będę trwał w swoim codziennym odczuciu bezgrzeszności i bycia doskonałym. Syn marnotrawny nie wiedział, że ojciec czeka na niego z otwartymi ramionami. My jesteśmy w tej uprzywilejowanej pozycji. My o tym wiemy. Bóg jest miłosierny. Zawsze nam przebaczy, gdy tego chcemy. Prośmy więc codziennie. Prośmy o tą świadomość, że zawsze Bóg przenika nasze serce i nimi kieruje. I dziękujmy za to Bogu, za to, że jest, bo przecież bez Jego pomocy nie możemy się Jemu podobać. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.